Dzień dobry, nazywam się Jakub Ciechanowski, jestem twórcą kanału zatytułowanego Kultura Wyjaśniania. Dziękuję Wam za atencję, za oglądalność, za komentarze i to, na co się składa, to co wszystko, się, to, co składa się na funkcjonowanie kanału. A dzisiaj tematem, tematem dzisiejszego epizodu Kultury jest książka Alana Hlada Światło nad ciemnościami. Jest to, jest to publikacja o mało znanym epizodzie pierwszej wojny światowej, in, który, którą zwykle kojarzymy bardziej przez zmagania frontowe, zwykle kojarzymy bardziej przez właśnie krew, pot i błoto, co pięknie zostało pokazane w filmie Na Zachodzie bez zmian Edwarda Burgera, który dzisiaj startuje do Oscara. Natomiast ta publikacja opowiada zupełnie o czymś innym. To jest publikacja, to jest książka, w której mamy do czynienia z problemami ludzi, którzy są dotknięci przez wojnę, którzy muszą radzić sobie w warunkach, jakie naznaczył, na, naznaczył ich konflikt. Chodzi po prostu o, o żołnierzy, czy też bardziej konkretnie o żołnierza, w tym przypadku Maxa, który jest dotknięty atakiem gazowym i jego obiecująca kariera przyszłego muzyka, kompo-, kompozytora legła w gruzach i musi podołać wyzwaniu, jakim jest życie ociemniałego człowieka, co nie jest łatwe, co jest trudne. Generalnie musi sobie stworzyć atlas rzeczywistości wokół siebie, atlas tego, co, co, co go otacza. Jego życie osobiste rozpada się, ulega dezintegracji, rozpada się w gruzy, ulega atomizacji i tak dalej. Natomiast wszystkim tym kryzysom podołać może pewien program, który ma zapewnić ociemniałym protezę wzroku. Tą protezą wzroku są po prostu psy, a dokładniej owczarki niemieckie, czyli mówiąc bardziej, żeby to skojarzyć, owczarek niemiecki to Szarik, tak? Słynny Szarik z serialu Czterej Pancerni i Pies. I ten oto, ten oto przedstawiciel psowatych ma uratować bohatera, który w zasadzie musi podołać coraz trudniejszej atmosferze wokół siebie, bo jest z pochodzenia Żydem, a wtedy sytuacja w Niemczech zaczyna, antysemityzm zaczyna rosnąć. W pierwszej wojnie światowej to jest temat, który jest dosyć paradoksalny, dlatego że w tej książce pojawiają się na przykład ta, ta, pojawia się taka postać jak doktor Fritz Haber, postać nieprawdopodobnie kontrowersyjna. Jego ścieżka życiowa była niesamowita w tym sensie, że Był to noblista przed pierwszą wojną światową, bo to jest, znaczy, dlatego, że, że wykształcił metodę uzyskiwania azotu, co jest niezbędnym elementem nawozów. Natomiast po pierwszej wojnie światowej obawiał się, że stanie przed trybunałem z racji tego, że jako prawdziwy Niemiec postanowił wykorzystać gazy bojowe, co w tej książce jest przedstawione, ta, ta postać tutaj, tutaj się, tutaj się przewija. I generalnie Fritz Haber jest postacią mocno kontrowersyjną. I cóż, i lektura tej książki daje ciekawy walor poznawczy, daje nam, daje nam bardzo interesujące spojrzenie właśnie na, na to, jak ludzkość niszczy sama, samą siebie i od, odtwarza samą siebie. Również ta książka daje nam również pewne pojęcie o czymś innym. To znaczy w tym sensie, że gdybyśmy porównali ówczesne Niemcy sprzed stu lat do dzisiejszej Polski, gdzie mamy dzisiaj protest inwalidów i protest niepełnosprawnych w Sejmie, to widać, że sto lat temu jednak, że tak powiem, ten poziom empatii, choć poprzedzony traumatycznymi przejściami, był trochę chyba wyższy. Więc to jest, to jest właśnie obraz wojny, który zawarł Alan, Alan Hlad. Wojny, która jest zaprzeczeniem właśnie takiego obrazu wojenno-frontowo heroicznego. To jest wojna z samym sobą, to jest wojna przeciwko potężnym okolicznościom i to wcale nie w zgiełku dział, tylko w, znaczy też są, też jest to, ale to nie jest główna oś narracyjna. Główna oś narracyjna to zmaganie się z problemami. I cóż, można powiedzieć krótko na koniec, że każdy zasługuje na światło nad ciemnościami i tego Wam życzę. Dziękuję pięknie i do usłyszenia już wkrótce.